Cześć! Witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj, jak obiecałem w poprzednim odcinku, zabierzemy się za stałą równowagi chemicznej. Zapraszam do oglądania. Przypomnę tylko, że stan równowagi chemicznej to stan, w którym stężenia substratów i produktów ustaliły się na jakimś konkretnym poziomie i przestały zmieniać się w czasie. Czyli inaczej mówiąc, szybkości tych reakcji się ze sobą zrównały. Stała równowagi chemicznej będzie obecna w przypadku, gdy reakcje są odwracalne. Jeśli chcecie matematyczne wyprowadzenie stałej równowagi, to zajrzyjcie do poprzedniego filmiku o niej, tam to znajdziecie. Na początek weźmy sobie reakcję A A plus B B daje nam P P plus Q Q. Jest to reakcja odwracalna, ponieważ mamy strzałki w dwie strony. Stała równowagi to inaczej stężenia produktów do stężeń substratów podniesione do potęg, które są współczynnikami chemicznymi, stojącymi przed każdym związkiem, czyli te małe literki. Małe p, małe q, małe a i małe b. Zgodnie z działaniem mas Guldberga-Waagego, które mówi, że po prostu wykładniki potęg równe są współczynnikom chemicznym, które stoją przed związkami. Dla naszej reakcji będzie to K równa się w liczniku stężenie produktów, czyli stężenie P dużego, bo to jest nasz pierwszy produkt, podniesione do współczynnika stechiometrycznego zgodnie z prawem działania mas, razy i duże Q, czyli drugi produkt, podniesiony również do współczynnika stechiometrycznego stojącego przed danym związkiem. Następnie w mianowniku znajdziemy substraty, mianowicie stężenie substratu A podniesione do potęgi A małe zgodnie z prawem działania mas razy stężenie B duże podniesione do B małe. Tutaj macie zapisany wzór na stałą równowagi w tym konkretnym przykładzie. Przeanalizujmy sobie to teraz dla różnych stałych. Gdy K jest większe od jeden, czyli przypadek pierwszy, to wtedy produktów jest więcej niż substratów. To logiczne, bo po prostu licznik jest większy, a większe przez mniejsze zawsze daje większe. Odwrotnie jest w drugim przypadku. Gdy produktów jest mniej od substratów, wtedy mianownik jest większy, czyli K jest mniejsze od jeden. Gdy K jest większe od jeden, czyli przypadek pierwszy, tutaj mamy drugi, to wtedy mówimy, że równowaga jest przesunięta w prawo, inaczej stan równowagi jest przesunięty w stronę tworzenia produktów. Ponieważ produkty mamy w liczniku, więc jeżeli licznik jest większy, to produktów jest więcej niż substratów, to po prostu ten stan przesuwa się w prawą stronę. Gdy K jest mniejsze od jeden, uwaga, K nie może być ujemne, bo po prostu nie możemy mieć ujemnych stężeń, więc nigdy nie otrzymamy wyniku ujemnego. To wtedy stan równowagi jest przesunięty w stronę tworzenia substratów lub przesunięty jest w lewo.
Myślę, że to jest jasne. Przeanalizujmy sobie to teraz na wykresach. Narysowałem wam tutaj dwa wykresy. W pierwszym przypadku stan równowagi, czyli ta na biało zaznaczona przerywana linia, ustalił się w momencie, gdy substratów w reaktorze jest mniej niż produktów. Widzimy to. Stężenie substratów jest mniejsze niż produktów. No bo jakbyśmy tutaj mieli na przykład jeden, a tutaj, no wiadomo, wykres idzie do góry, tak jak strzałka, czyli rośnie w górę, no a substratów jest na poziomie jeden, więc jest ich troszkę mniej. Jak przypominam, stała równowagi chemicznej to jest stężenia produktów podzielone przez stężenia substratów. W takim wypadku, jeżeli produktów mamy więcej niż substratów, to nasz licznik będzie również większy, dlatego K będzie większe od jeden. Czyli tak wygląda wykres, gdy K jest większe od jeden. Na drugim wykresie widzimy, że stan równowagi chemicznej ustalił się w momencie, gdy w reaktorze substratów jest więcej niż produktów. Wtedy K jest mniejsze od jeden, ponieważ mianownik jest większy od licznika. Czyli możemy śmiało powiedzieć, że skoro produktów na pierwszym wykresie mamy więcej niż substratów, oczywiście w momencie równowagi chemicznej, to wtedy stan równowagi przesunął się w prawo, czyli na korzyść tworzenia substratów. Natomiast na wykresie drugim jest odwrotnie. Stan równowagi jest przesunięty na korzyść substratów, dlatego że mianownik jest większy. Przypominam jeszcze raz, K to są produkty, oczywiście stężenia produktów, podzielone przez substraty. Zobaczmy jeszcze na wykresie, co dzieje się z szybkościami reakcji w stanie równowagi. V jeden to jest szybkość tworzenia produktów, inaczej ubywania substratów. V dwa natomiast to jest szybkość tworzenia substratów, inaczej ubywania produktów, czyli reakcja w drugą stronę. Widzimy, że w pewnym momencie szybkości reakcji pierwszej oraz drugiej schodzą się w jedną linię. Mamy to o tutaj. Nazywamy to stanem równowagi, ponieważ szybkości nie są zależne od czasu i się wyrównały. Widzimy, że wykresy dwa połączyły się w jedną linię i nie są już zależne od czasu, czyli będzie to trwało i trwało i trwało. Myślę, że to jest jasne. Przeanalizujmy to teraz na jakimś przykładzie. Mamy spalanie azotu do wolnego azotu i wody. Jak już przypominam, K to są stężenia produktów, podniesione oczywiście do potęg takich jak współczynniki zgodnie z prawem działania mas, podzielone przez stężenia substratów, również podniesione do potęg takich jak współczynniki stechiometryczne. Czyli mamy pierwszy produkt podniesiony do potęgi drugiej, ponieważ dwójka stoi przed N dwa. Następnie mamy drugi produkt, oczywiście stężenie tego produktu, podniesione również do tego, co stoi przed nim. Następnie mamy N H trzy podniesione do potęgi czwartej, ponieważ przed amoniakiem stoi czwórka, oraz O dwa podniesione do potęgi trzeciej, ponieważ przed tlenem stoi trójka. Myślę, że to nie jest jakieś trudne, idziemy dalej. Kolejnym aspektem, który należy poruszyć, jest to, że stała równowagi, jak sama nazwa wskazuje, jest stała. Zależy tylko i wyłącznie, podobnie jak stała szybkości reakcji, od temperatury.
Ale tym bliżej będziemy się zajmować przy regule przekory. Przechodząc do sedna, niezależnie ile substratów czy produktów wprowadzimy, to stała równowagi będzie miała identyczną wartość. Porównajmy sobie teraz stałą szybkości reakcji oraz stałą równowagi jako podsumowanie statyki i kinetyki. Pierwszą cechą jest to, czy te stałe zależą od stężeń, bo jak już powiedziałem, nie zależą. Drugim aspektem jest to, czy temperatura ma na nie jakiś wpływ. Tak jak już również powiedziałem, temperatura wpływa na wartości stałej szybkości równowagi oraz stałej równowagi. Jeszcze jest jedna rzecz. Czy stała równowagi ma jednostkę? Nie ma. Stała równowagi nie ma jednostki, natomiast stała szybkości ma. Jest to zależne od rzędu reakcji, ale jeśli chcecie się o tym więcej dowiedzieć, obejrzyjcie mój filmik z kinetyki. Muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Do tego momentu mieliśmy reakcje homogeniczne, czyli takie, w których są te same stany skupienia, czyli w tym przypadku były to gazy. Nie zawsze mamy reakcje, które zachodzą tylko i wyłącznie w fazach gazowych. Są reakcje pomiędzy ciałami stałymi a ciekłymi, pomiędzy gazami a cieczami, a pomiędzy gazami ciałami stałymi albo ciałami stałymi i cieczami i tak dalej. Ale sprawa troszeczkę komplikuje się wówczas, gdy mamy reakcje heterogeniczne, a w szczególności tam, gdzie pojawiają się ciała stałe. W przypadku, gdy mamy ciała stałe, to nie uwzględnia się ich w wyrażeniu na stałą równowagi, ponieważ stężenie molowe fazy stałej jest równe jeden mol na decymetr sześcienny, czyli nie wpływa ono na stałą równowagi chemicznej. Ale zastanówmy się na chwilę, dlaczego tak jest, ponieważ lepiej jest zapamiętać wtedy, gdy to zrozumiemy. Weźmy sobie bryłkę magnezu o masie pięćset gramów oraz o objętości dziesięć decymetrów sześciennych. Jej stężenie molowe po wyliczeniu to dwa przecinek jeden mola na decymetr sześcienny. Jest to ta bryłka po lewej stronie. Jeżeli przepołowimy tę bryłkę na dwie części porówno, każda o objętości pięć decymetrów sześciennych oraz masie dwieście pięćdziesiąt gramów, to wyjdzie nam, że każda z nich ma stężenie dwa przecinek jeden mola na decymetr sześcienny. Jeżeli przepołowimy tę bryłkę na dwie części porówno, każda o objętości pięć decymetrów sześciennych oraz masie dwieście pięćdziesiąt gramów, to wyjdzie nam, że każda z nich ma stężenie dwa przecinek jeden mola na decymetr sześcienny. Czyli wyszło nam, że stężenie jest takie samo, niezależnie od tego, jak wielką mamy bryłkę. Nasuwa się tutaj prosty wniosek. Stała równowagi informuje nas o tym, co się zmienia. W przypadku ciał stałych stężenie molowe nie jest zmienne, nic nie wnosi, więc zakładamy, że wynosi jeden mol na decymetr sześcienny. Dlatego je po prostu pomijamy w naszych obliczeniach. Nie liczyłem tutaj już tego, ponieważ to nie jest filmik o stężeniu molowym, ani o masie molowej. Gdybyście nie wiedzieli, jak to obliczyłem, to cofnijcie się do mojego filmiku o nich. Link do karty w prawym górnym rogu. Gdyby pojawiły się z waszej strony jakieś pytania lub wątpliwości, piszcie w komentarzach lub na moim Discordzie, link w opisie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Siemanko!